Proszę Państwa, ja chciałem jeszcze drobne uwagi na temat tego, co się dzieje w świecie, w kraju i może się dziać wkrótce. Proszę Państwa, dzisiaj mnie troszkę zaskoczyła, nawet nieco zmroziła wypowiedź sekretarza generalnego NATO Jensa Stoltenberga, który to chyba właśnie dziś powiedział, że istnieje duże prawdopodobieństwo i to w nieodległej przyszłości, że może rozwinąć się pełnoskalowa konfrontacja Rosji z NATO. No to dla Polski jako kraju poniekąd będący jak gdyby w strefie zgniotu byłoby tragiczne. Więc może jednak te modły wczorajsze w godzinie miłosierdzia spowodują, że Polska będzie jakoś chroniona, no bo to, że robimy dość w Polsce, dość pilne zakupy sprzętu wojskowego, no co jeszcze powiększa nasz trochę dług publiczny, no i na dodatek wzywani są ludzie na przeszkolenie wojskowe. To wielu to bardzo niepokoi. No i niestety nie możemy wykluczyć, że są jakieś przygotowania, przynajmniej niebezpieczeństwo wybuchu większego konfliktu. Więc zostaje nam przede wszystkim wielka modlitwa i prośby do Boga, żeby się uratować. Amen. Amen. Amen.